Witam wszystkich w następnym filmie. Dzisiaj chciałem się skupić na jednej pewnej ważnej rzeczy, a mianowicie na zestawie naprawczym, który ja akurat wożę ze sobą i który, no mam nadzieję, że się nie przyda, no ale w razie W lepiej, żeby był. Jest to zestaw naprawczy do przebitej opony. Jaki mam, ile kosztuje, no to w filmie, więc zapraszam. No więc zaczniemy tak. Mam zestaw awaryjny, to jest zestaw Booster Repair Kit, to jest. I do tego mam jeszcze mały kompresor Boscha. Mniej więcej taki on tak wygląda. Jest to Easy Pump. Bardzo fajnie działa. I omawiam już, dlaczego to jest zestaw awaryjny, a to już jest zestaw naprawczy. Co w tym Boosterze Motor Repair Kit znajduje się? No więc jest tak, jak wszędzie. Jest to jakiś taki coś w rodzaju śrubokręta, którym wkłada się w otwór, w dziurę takie właśnie wypełnienia. Jest tu rozwiertak, klej, klej i trzy naboje. Dlaczego uważam, że to jest zestaw awaryjny, a to jest zestaw naprawczy? No właśnie, to się wszystko rozbija o to, że są tutaj też trzy naboje. Jest tu też zawór, nóż i ten zaworek do opon, gdzie się wkręca te naboje. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że przy złapanej gumie, jeżeli już uda nam się wymienić tym zestawem, znaczy zalepić bardziej i włożyć ten klej tutaj, czy te wypełnienie w dziurę, no to w tym momencie zostaje nam tylko i wyłącznie napompować opony. Problem jest w tym, że w tym zestawie są te trzy naboje i one mają 16 gram. Nic to nie daje, nie wiadomo, o co tu chodzi z tymi 16 gramami, ale to w instrukcji obsługi tam znalazłem, że zawiera to bodajże, z tego zaraz wam to powiem, jest to nie ma tu podane, jest, że 16 gramów to jest 40 PSI. Jeżeli chodzi o motor i w motocyklu do opony 180 55 17, 16 gramów to jest 32 PSI. Nic to nie, no, mi to nie za bardzo dużo mówi, 32 PSI, aczkolwiek 32 PSI można sprawdzić sobie tutaj. Jest to podane tutaj u mnie W motorze na przedniej oponie 220 kPa i 33 PSI i 250 kPa i 3,6 PSI. No więc ja uważam, że tak, że czyli 2,25 bara, 30 to co podaje, więc powinno starczyć na jedną oponę z przodu, no na tylną nie starczy. No i to jest właśnie ten zestaw awaryjny, bo tu więcej się nic z tego nie da zrobić, więc po prostu się trzeba będzie strzelić tym nabojem i dojechać gdzieś do stacji, szukać gdzieś stację ze sprężarką, z kompresorem, żeby wyrównać ciśnienie, czyli dobić lub spuścić, no bo to z przodu będzie za dużo. I dlatego dokupiłem jeszcze ten Easy Pump tutaj, więc nie muszę korzystać z tych naboi, gdyby coś się stało, a będę korzystał z tego Easy Pump. I teraz tak, działanie tego nie będę przedstawiał, dlatego że działanie, jak to się wszystko robi, to znajdziecie pewnie na YouTubie, jest tego multum, więc to nie ma z tym problemu. Aczkolwiek ja uważam, że taki zestaw jest najlepszy do reparacji opony i no, polecam go. Dlaczego? Dlatego, że ten zestaw, który tutaj jest, miałem podobny w użyciu przy samochodzie, przy złapaniu akurat na śrubę najechałem i spadało, czy trzymałem ciśnienie tam do około 2,0, powinno być 2,4. No więc udało mi się właśnie zreperować tą oponę tym właśnie zestawem i to działa. Do dzisiaj jeżdżę, rzecz się miała chyba rok temu, że to wszystko zostało naprawione i działa. No w domu akurat robiłem to w domu, mam duży kompresor, więc dopompowałem kompresorem w domu. Ten mały tutaj, ten boszowski, próbowałem na oponach tutaj do motoru dopompować, żeby sprawdzić, czy ciśnienie się zgadza, więc manometrem sprawdzałem, więc wskazuje prawie dobrze. On ma tam chyba, podejrzewam, jakieś tam małe odchyłki typu 0,1. Więc gdyby było na przykład 2,30, to może mieć 2,4 do 2,4, więc to nie jest, uważam, że to nie jest źle. Uważam, że to jest dobrze. I w tym momencie, no, że tak powiem, z takim zestawem, no, jesteśmy do przodu, jeżeli chodzi o jazdę, no bo nie musimy, załóżmy, no, jedziemy gdzieś w lesie w niedzielę, nikogo nie ma i łapiemy gumę, no i lipa. Także to uważam, że to jest dobry zestaw. I z takim zestawem ja jeżdżę, czyli, że tak powiem, mam jedną kreskę ciśnienia mniej, jak jeżdżę. Więc co jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o tego Boscha Easy Pump, no to tu jest tak, że Producent zapewnia, że przy pełnym naładowaniu akumulatora wytrzyma 4 opony do roweru. Ja stwierdzam, że spokojnie można napompować dwa koła do motoru, więc gdyby coś się stało na full, a nawet gdyby nie, można się posiłkować zawsze jednym z tych naboi najpierw, gdybyśmy mieli nienaładowany akumulator, niedoładowany akumulator, to wtedy można byłoby się posiłkować jednym z tych naboi i wtedy można było dopompować koło i wtedy tak czy tak będziemy mieć ciśnienie, które prawidłowe, także możemy spokojnie kontynuować jazdę. No jeżeli nie, no można próbować dopompować wtedy bez tych naboi. Ja uważam, że spokojnie na pełnym akumulatorze napompuje się oponę bez problemu, jeszcze zostanie. Więc tu uważam, że ten zestaw naprawdę jest moim zdaniem dobry, bo wykorzystywałem i ten zestaw naprawczy w samochodzie, który działa bardzo dobrze, i to pompowałem opony, więc też to działa. Więc mogę śmiało polecić. Teraz ile to kosztuje? Ten zestaw Booster, który jest wymienny również, można sobie dokupić wszystko do niego. Tutaj jest taki sklep z akcesoriami do motoru, więc można sobie spokojnie to wszystko dokupić. Więc to kosztuje 35 euro. To, cały ten booster. Tego Boscha udało mi się po promocjach i po cashbacku, bo akurat promocja i razem z cashbackiem, udało mi się go kupić za 55 euro. Czyli w sumie 90 euro kosztuje mnie taki zapas. Mało, dużo, no nie wiem, no ciężko powiedzieć i w tym momencie, ile by kosztowało, załóżmy, przywołanie serwisu przy takiej oponie lub załóżmy zakup jakichś takich tymczasowych zestawów do naprawy, bo są takie w sprayu, gdzie się sprayuje łącznie z ciśnieniem i to no niby wypełnia, ale ciśnienie tam jakieś robi, ale to można tylko dojechać. Ten zestaw uważam, że to można spokojnie wziąć jako dodatkowe zabezpieczenie na drogę, jak się jedzie gdzieś w dalszą podróż, poza miasto na pewno, więc na pewno mam nadzieję, że się nie przyda, ale lepiej mieć niż nie mieć. No więc tyle, jeżeli chodzi o temat uzupełniania powietrza i naprawy opony. Uważam, że ten zestaw jak dla mnie jest bardzo dobry i ja mogę go spokojnie polecić, bo był używany, więc wiem, że działa. Więc tyle, dziękuję za uwagę i szerokiej drogi wszystkim.